Cześć, witajcie w gotowaniu z Joanną i w mojej kuchni. Co dziś przyrządzimy? Pyszne smoothie szpinakowe, które pomoże nam oczyścić organizm. Zapraszam do gotowania ze mną. Co jest potrzebne do naszego smoothie? Oczywiście szpinak, jabłuszko, sok z cytryny, banan, kawałeczek imbiru, woda oraz jakiś mikser, w którym to wszystko zmiksujemy. To co? Bierzemy się za przyrządzenie naszego koktajlu. Wrzucamy nasze liście do miksera. Dodajemy pokrojone w kawałeczki jabłuszko. Wyciągniemy gniazda, bo są nam niepotrzebne, i kroimy na kawałki. Wrzucamy do miksera. Zaraz to wszystko zalejemy wodą, sokiem z cytryny. Jeszcze dodamy bananka i wyjdzie pyszny smoothie, które odżywia i daje sytość, bo szpinak zawiera bardzo dużo błonnika, który zapełnia nam żołądek. Sok z cytrynki z połowy, troszkę witaminy C i bananek. I to wszystko zaraz zmiksujemy. Chwila, moment i nasz koktajl na przykład na śniadanie lub przed treningiem jest gotowy. A, imbir. Pokroimy, żeby się szybciej zmiksował. Woda. Patrzcie, ile tego wyjdzie. Bardzo dużo. Na dwie osoby. To co? Miksujemy. Nasze smoothie jest gotowe, więc przelejemy je do naszego kubka, szklanki. W czym lubicie pić.
Zapraszam do gotowania ze mną oraz na moją grupę na Facebooku, na Instagrama, no i tutaj na YouTube'a. Jeśli Ci się podoba, daj łapkę w górę. Pozdrawiam, smacznego!